Ja się dołączam do tego zaproszenia. Szanowni Państwo,
Jest dzisiaj z nami profesor Irina Kowalska, prezes Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego. Razem z panią profesor chcieliśmy zaprosić na szóstą wirtualną konferencję moja cukrzyca kropka org, która odbędzie się dwudziestego dziewiątego listopada w całości w internecie. Pani profesor, dlaczego edukacja pacjentów z cukrzycą jest bardzo ważnym elementem zarządzania cukrzycą?
ja chyba bym nawet powiedziała, że najważniejszym elementem, jeśli chodzi o zarządzanie cukrzycą. Ja się dołączam do tego zaproszenia. Szanowni Państwo, to jest możliwość no, wiedzy na temat edukacji. Co daje edukacja? Już pan profesor Joslin powiedział, że osoba z cukrzycą, która więcej wie, żyje dłużej. A to wszystko dzięki edukacji, dzięki, dzięki odpowiedniemu zarządzaniu cukrzycą. Moja mentorka, pani profesor Ida Kinalska, zawsze mówiła, że leczenie cukrzycy to jest leczenie niefarmakologiczne i farmakologiczne. A co to jest edukacja? To jest właśnie leczenie niefarmakologiczne. I nie będzie sukcesu w leczeniu cukrzycy, jeżeli nie będzie właściwej edukacji. I ja bym tą edukację rozszerzyła nie tylko na osoby z cukrzycą, ale również na całe społeczeństwo, bo rola edukacji naprawdę jest nie do przecenienia. Przede wszystkim będzie mniej cukrzycy, jeżeli będzie właściwa edukacja, a jeżeli już mamy rozpoznaną cukrzycę, to naprawdę edukacja zastąpi wiele leków. Więc gorąco zachęcam do uczestnictwa w spotkaniu, w webinarze, szczególnie że jest on w formie online i na pewno dostarczy Państwu wielu ciekawych informacji, no i inspiracji, jak zarządzać cukrzycą.
Serdecznie zapraszamy. Bardzo dziękuję pani profesor. dwudziestego dziewiątego listopada, szósta wirtualna konferencja moja cukrzyca kropka org. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.